Chciałem Wam pokazać, jaka dzisiaj produkcja z fotowoltaiki. Takie mamy niebo. Chwilami jakieś przebłyski. A na falowniku z prawie 8 kW podpiętych bezpośrednio dodaję 0,9 kW i ze sofarka, na którym jest tylko w inną stronę troszkę zlokalizowane panele, jest 8,85 kW, jest kilowat tam z groszem. <clears throat> Tak to wygląda. Dzisiaj była rano bateria rozładowana praktycznie. Teraz mamy 53,9, z tym, że to jest litówka, także ładujemy do 55,5 u mnie. Do tego jeszcze Victron coś tam dobija. Około przy takim pochmurnym dniu to jest 250 watów. Także nie jest źle. Jakoś przeżyjemy. Dom pobiera 0,3 kW. Także nie jest źle.